Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i zapraszam serdecznie na ogromny przegląd spodni z H and M. Prosiliście, więc jest. <laughs>
Thinking of you, thinking of you.
Mamy teraz dosyć dziwny i specyficzny okres, każdy przechodzi go na swój sposób. Mam nadzieję, że moje filmy w jakimś chociaż najmniejszym stopniu poprawią Wam humor. Wybaczcie, jeżeli będę jakoś delikatnie rozkojarzona, ale ja też nie do końca wiem, jak mam się odnaleźć w tej sytuacji. W każdym razie zachęcam do pomocy w jaki sposób tylko możecie. Są różne zbiórki i pieniężne, i ubraniowe, i jedzeniowe, i poszukują chętnych do przewozów, także naprawdę sposobów na pomoc jest trochę. Zachęcam. Sama pomagam, a teraz już przejdźmy do pierwszej pary spodni. Do tego odcinka zamówiłam różne rodzaje spodni. Nie tylko dżinsy, nie tylko materiałowe, tylko bardzo różne. Akurat na wierzchu były te. I powiem szczerze, że jestem zaskoczona, jak dobrze one leżą tutaj w talii. Mam nadzieję, że będzie w porządku, jeżeli będziecie widzieć całe spodnie tylko na przebitkach. No niestety nie mam jak nagrywać takiego szerokiego kadru, e, także mam nadzieję, że nie będziecie źli. No ale wracając, mam na sobie rozmiar trzydzieści sześć. Ogólnie sugerowałam się na stronie tym, e, jaki rozmiar miała na sobie modelka, bo przy niektórych naprawdę modelki miały trzydzieści osiem na sobie, przy niektórych trzydzieści cztery, więc starałam się to jakoś dobrać. W tym przypadku ja mam około sześćdziesiąt cztery centymetry w talii. Z biegiem dnia troszkę ta talia się zwiększa, of course, ale ogólnie około sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć. No i mam na sobie rozmiar trzydzieści sześć i naprawdę nie wymieniłabym ich na mniejsze ze względu na to, że jest mi w nich po prostu komfortowo. Materiał jest naprawdę bardzo przyjemny, nie mają kantu, e, może to i dobrze, bo jednak jest tutaj ta krata i mają zrobione fajne zaszewki. Spodnie nie są do końca w moim stylu, ale jeżeli komuś się podobają, to naprawdę warto zwrócić na nie uwagę, bo bardzo dobrze się w nich czuję. Mają super długość nogawek, ja mam długie nogi, a one się delikatnie podwijają, także jeżeli jesteście niższe, to mogą być na Was za długie, aczkolwiek materiał jest bardzo przyjemny, mają kieszenie i na spokojnie mogłabym w nich chodzić, bo bardzo, bardzo, bardzo dobrze się czuję. I zobaczcie sobie jeszcze tył, wszystko tutaj się układa super, także pierwsze spodnie dostają ósemeczkę. Kolejne dżinsy, które mam na sobie, mam rozmiar trzydzieści cztery i uwierzcie, że one wcale nie są na mnie zbyt obcisłe, w sensie są takie idealne, ale tutaj delikatnie z tyłu, tak no delikatnie mam luzu, ja nie zmniejszyłabym rozmiaru, ale po prostu mówię, że w tamtych bym rozmiaru nie zamieniła, tak w tych no nie poszłabym w górę. Także trzydziestki czwórki. I co, te dżinsy tutaj w pasie leżą całkiem fajnie, chociaż moim zdaniem mogłyby mieć minimalnie wyższy stan, żeby ładniej podkreślić nam tutaj tą talię, bo one przynajmniej u mnie kończą się troszeczkę niżej, e, niż mam talię i przez to one wcale nie robią tej sylwetki, e, zbyt ładnie wyszczuplonej.
E, oprócz tego mają kieszenie dosyć nisko e, z tyłu, a jak wiadomo, lepiej jest wybierać dżinsy z wysokim stanem, których kieszenie są wyżej, bo wtedy nasza pupa wygląda ładniej, zgrabniej, wygląda na większą i tak dalej. Także na tą propozycję chyba bym się osobiście nie skusiła, mimo tego, że ma naprawdę fajny ten jeans, on jest taki grubszy, ten kolor też mi się bardzo podoba, no dla mnie długość jest na pewno na nie, chociaż hmm, okej, to zależy, jakie bym ubrała do tego buty, jeżeli za kostkę to spoko, także okej, długość niech będzie, że jest git. Ale y, ja bym się na nie nie skusiła ze względu właśnie na ten stan i te kieszenie, no nie czuję się w nich jakoś super, także tutaj taka szóstka. Kolejne spodnie w rozmiarze trzydzieści sześć i tutaj jest ideolo. Nie wymieniłabym na mniejsze, bo fajnie mnie opinają w talii. I powiem Wam, że te spodnie mają taki sam materiał jak te z odcinka, kiedy widzowie wybierali mi ubrania tego najnowszego wiosennego, także kto nie widział, to zapraszam. Materiał jest ten sam, ale nie jest to ten sam krój. One mają kant, bardzo fajnie, mają zaszewki też bardzo fajnie. Ja zawsze na początku, jak mierzę spodnie, które nie są e, do samej ziemi, to mam takie opory, ale później zawsze przypominam sobie, że hello, możesz sobie ubrać do tego martensy za kostkę albo jakieś konwersy za kostkę i wtedy stwierdzam, ok, jednak te spodnie są spoko. I w tym przypadku właśnie tak było. One tutaj są szersze, schodzą się do dołu, delikatnie zwężają się przy kostkach, ale to dosłownie minimalnie. Powiem Wam, że jest mi, mi w nich bardzo wygodnie. Ten materiał jest fajny, taki lejący, że ten kant jest fajnie widoczny, tylko trzeba było, było je lepiej zaprasować, bo tutaj komuś nie wyszło. Ogólnie bardzo, bardzo fajne spodnie. One mają tutaj gumkę, co też moim zdaniem jest akurat na plus, bo tutaj wszystko fajnie się trzyma. Ten pas tutaj jest odrobinę grubszy, także naprawdę uważam, że bardzo fajne spodnie. Przede wszystkim ten materiał jest super, bo on się nie będzie miął. Możecie siąść sobie i to, to nie będzie taki materiał jak przy niektórych materiałowych spodniach, że serio siądziecie raz i od razu są pomięte. Nie, tutaj będzie Wam komfortowo i wygodnie i gładko. <laughs> Bardzo fajne spodnie, może być nawet dziewięć? Serio? Aż dziewięć? Wszystko jest jak najbardziej git. Mają kieszenie, wysoki stan, dziewięć. <laughs> Te spodnie przypominają mi takie początki kowida, jakoś tak nie wiem dlaczego, ale na początku jak je założyłam, a mam je w rozmiarze trzydzieści sześć, to wydawało mi się, że nie sięgnęłabym po trzydzieści cztery, ale szczerze, jakbym miała możliwość, to przymierzyłabym też mniejsze, ponieważ uważam, że te spodnie mają świetny krój, mają bardzo wysoki stan, są to takie typowe dzwony, ale powiem szczerze, że ja się w nich czuję bardzo dobrze, bardzo tak szczuplutko yy, i wydaje mi się, że one są tutaj bardzo fajnie w pasie dopasowane. Mają naprawdę wysoki stan. One mi tylko delikatnie odstają. Naprawdę mam tam mało luzu, ale wydaje mi się, że jakbym ubrała rozmiar mniejszy, to mogłabym je jeszcze fajniej opiąć i zrobić mniejszą talię. Także tutaj nie wiem, nie jestem pewna, czy wolałabym mniejszy, czy ten rozmiar, ale uważam, że te spodnie naprawdę mają świetny krój. Mimo tego, że no, one nie są dla mnie, to uważam, że krojem rozwalają, bo są to takie klasyczne dzwony, ale czasem dzwony nie wyglądają zbyt dobrze, a te są bardzo fajnie wyprofilowane, także jeżeli podoba Wam się wzór i szukacie czegoś takiego, to myślę, że to jest propozycja warta obejrzenia. No ta kratka jest ciekawa, mają tutaj jakieś motylki między wierszami, <laughs> że tak powiem. Są ok, pod kątem kroju dostają wysoką ocenę, wyglądu tak średnio, także powiedzmy, niech będzie siedem, ale to tylko ze względów moich upodobań, bo tak to naprawdę byłam zdziwiona, jak fajnie one leżą. Kolejne spodnie, tym razem nie z wysokim stanem, mają bardzo ciekawy wygląd, <laughs> w sensie ciekawy design, fajny materiał, e, tutaj też są trochę poprzyciemniane. E, Ja ogólnie bardzo lubię jasne jeansy i nie zawsze chodzę tylko w takich z wysokim stanem i tutaj właśnie mamy coś tak, taką szerszą propozycję straight leg z dziurami i powiem, że ja tutaj wzięłam trzydzieści sześć rozmiar, bo też miałam takie podejście, że jeżeli one będą większe, to nic się nie stanie, ale one nie do końca dobrze wyglądają w tym pasie, one są tutaj po prostu za szerokie i nie byłabym raczej w stanie ubrać do nich obcisłej koszulki takiej jak ta, bo one są po prostu w pasie za duże. Wydaje mi się, że jakbym wzięła rozmiar mniejszy, to te nogawki by się wcale nie pomniejszyły, ale po prostu lepiej by się tutaj układały. Mimo tego, że ja bardzo lubię luźne spodnie i właśnie czasem takie za duże, tak te no nie do końca dobrze mi wyglądają. Widzę się z boku w lustrze i widzę po prostu, jak ten tył tutaj odstaje, więc tutaj raczej rozmiar taki, jak macie normalnie, bo ja właśnie zawsze normalnie zamawiam sobie trzydziestki czwórki. Także ogólnie spodnie są super, bardzo mi się podoba jeans, podobają mi się też te dziury, mimo tego, że ja fanką dziur nie jestem, tak te wyglądają bardzo fajnie, bo są trochę niesymetryczne, także generalnie tą pozycję polecam, bo jest bardzo ciekawa, przynajmniej dla mnie. Ja lubię takie spodnie i ja mam takie z Zary i uwielbiam, także tutaj po prostu nie trafiłam z rozmiarem. One dostają ode mnie osiem, bo naprawdę mi się podobają. Kolejną parę zamówiłam w rozmiarze trzydzieści cztery i już się cieszyłam, jak je przymierzyłam, jak zobaczyłam swoją talię, że jest tak ładnie opięta, one są na gumce, bardzo fajnie się w nich poczułam, jak mi tak ładnie tutaj wszystko opięły. Zobaczyłam piękny beżowy materiał, piękny kant, ale niestety dla mnie te spodnie się nie nadają, ponieważ nie mogłabym wymienić ich na trzydziestki szóstki, bo byłyby za duże. One z tyłu wbijają mi się w pośladki i to troszeczkę za bardzo, to nie wygląda dobrze. Moja pupa w tych spodniach wygląda na płaską i po prostu No nie wygląda dobrze, oprócz tego tutaj po środku one się marszczą, także wydaje mi się, że jeżeli miałabym troszkę płastsze pośladki, to mogłoby być lepiej, e, ale no dla mnie niestety te spodnie się nie nadają, ale one mi się tak strasznie podobają wizualnie. Mają przepiękny beżowy kolor, przepiękne zaszewki, wychodzi z nich kant, idealna długość, idealna szerokość i ubolewam, bo chciałabym strasznie takie spodnie, ale niestety no te wyglądają z tyłu ewidentnie źle. Dodatkowo camel toe myślę, że jest kwestią fartu, że teraz go nie widzicie, nawet nie wiem, czy go widzicie, czy nie, ale generalnie ten szew jest taki dosyć, kurczę, bym powiedziała, wbijający się, więc to duży minus. Oprócz tego materiał jest tym dosyć takim mnącym się materiałem. W ogóle możecie zobaczyć, jak on ma te zagięcia, no nie? Także to jest materiał, który się dosyć mnie, ale nie ma tragedii. Mogłoby być gorzej. One wyglądają troszkę jak takie lniane spodnie. Ogólnie no piękne, piękne. Tylko że chyba dla osób z mniejszymi pośladkami, albo one mają po prostu jakąś wadę tutaj, że się mną. No nie wiem. Chciałabym im dać dziesięć, ale muszę dać sześć. Tamte beżowe nie wyszły, to może te się udadzą, ale niestety tutaj wzięłam zły rozmiar. Jakby mm, manewrowałam między trzydzieści cztery a trzydzieści sześć, ale zdecydowałam się na trzydzieści sześć. One są dużo za duże, niestety nie opinają mnie w ogóle w talii. Te spodnie mają mega ciekawy krój, jak dla mnie, przez te podwinięte nogawki, one są takimi dzwonami. Bardzo mi się podobają. Podoba mi się też bardzo ich kolor, aczkolwiek mnący materiał, bardzo, bardzo mnący materiał. One muszą być naprawdę dobrze wyprasowane i trzeba na nie uważać podczas chodzenia, ale ten materiał jest taki konkretny, jest grubszy, także pod kątem takim to spoko. Nie mają tutaj gumki, ale widać, że one są porządnie wykonane. Mają kieszenie i ogólnie wyglądają super wyglądowo. Szkoda, że nie wzięłam trzydziestek czwórek, ale nie wiem, czy bym się na nie zdecydowała przez to, że się tak mną. Zobaczcie sobie jeszcze kieszenie z tyłu, takie ciekawe. Bardzo fajne, bardzo fajne spodnie, trochę takie mamowate? Jak to odmienić? Nie wiem, ale taka ulepszona wersja yy, spodni mamy. Nie wiem, dlaczego mi się tak kojarzą, ale tak. Dostają siedem za ten materiał, yy, siódemeczka. Powiem szczerze, że ja w tym odcinku troszeczkę poszukuję dla siebie spodni, e, właśnie głównie czarnych, no i nie wiem, dlaczego <laughs> wzięłam te spodnie w ogóle, nie wiem, ale wzięłam je w rozmiarze trzydzieści sześć i one są za duże, są dużo za duże, są dużo za duże i wyglądają tragicznie. Dlaczego te nogawki na końcu tak odstają? To wygląda bardzo źle. Dla mnie one są za krótkie i akurat tutaj nie ma ratunku, bo to nie są szersze spodnie, tylko one są takie dosyć wąskie, dosyć dopasowane, bardzo dziwny <laughs> model jest tych spodni. Także nie, tutaj dla mnie one są za krótkie, nie mówię, że dla wszystkich, ja mam sto siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu, podkreślam.
E, no i e, ten pas, jeżeli one by były w rozmiarze trzydzieści cztery, to mogłyby wyglądać ok, ale mogłaby być taka sytuacja jak przy tych drugich, że ten stan jest za nisko i nie czułabym się w nich do końca dobrze, ale mogłyby wyglądać lepiej, aczkolwiek te nogawki rozchodzące się na dole. Nie. Czerń jest bardzo ładna, y, materiał jest fajny, taki komfortowy, wygodny, nie jest zbyt twardy, także dostaną ode mnie pięć, bo te nogawki po prostu są tragiczne. No i oprócz tego jakoś tak po prostu czuję, że to jest pięć, ok? Jakby były dopasowane? Nie, wciąż bym powiedziała, że nie, bo te nogawki są tragiczne. Dalej. Skinny jeans akurat nie szukam, ale stwierdziłam, że wezmę, pokażę Wam, bo może ktoś z Was szuka. I wzięłam je w rozmiarze trzydzieści cztery i bardzo dobrze, <laughs> ponieważ to jest dobry rozmiar. Bardzo ładnie przylegają w talii, nie mogę się czepiać góry, ponieważ one wyglądają na górze bardzo dobrze. E, ogólnie mają bardzo fajny materiał, taki, że nie są to takie jegginsy, tylko to są serio jeansy, tylko że elastyczne, także bardzo, bardzo fajny jeans, właśnie taki czarny, delikatnie jakby sprany. Bardzo mi się podoba ich kolor i ogólnie wykonanie. Jeden mały minus to są nogawki, które tak delikatnie odstają i a, mnie to razi, ok? Mnie to troszkę razi. Nie ma tragedii, ale chyba bym ich nie mogła przez to zostawić. Dlaczego one nie są dopasowane? Wydaje mi się, że dlatego, że chyba pięty by wtedy nie weszły. Ale dla mnie to jest rażące. Jeżeli dla Was nie, to spoko. One też są na mnie troszeczkę przykrótkie i no nie mogę tego odstawania tych nogawek. Za to te spodnie dostaną sześć, bo po prostu psują cały ich wygląd, a ja skinny jeans lubię. Rzadko chodzę, ale są spoko i te by były naprawdę super. To by były idealne czarne skinny jeans, gdyby nie te nogawki. To by były świetne dzwony, gdybym wzięła swój rozmiar, czyli trzydzieści cztery. Nie wiem, co mnie podkusiło, serio, ta strona mnie zmyliła. Jeżeli bym miała trzydziestki czwórki, to to by były świetne spodnie. Aż się oplułam. Ale teraz mi odstają i to nie wygląda dobrze. Także zamiana rozmiaru i byłoby super. Jeżeli ktoś poszukuje dzwonów, to jak najbardziej są dobrze dopasowane, mają wysoki stan, są komfortowe. Jeans jest cienki, od razu to tylko zaznaczam, żeby nie było. Jeans jest cienki, mają dziury tutaj, całkiem ładny kolor. Jeżeli ktoś potrzebuje właśnie tego rodzaju spodni, to jak najbardziej te są spoko yy, i są bardzo komfortowe, naprawdę są bardzo komfortowe. Tutaj wszystko fajnie leży. Weźcie swój rozmiar, nie większy. Swój rozmiar. <laughs> Nie, naprawdę bardzo dobrze wyprofilowane spodnie. Wszystko tu chyba wygląda dobrze. Z tyłu też mi się podobają. Jak najbardziej. Jeżeli szukacie, to one dostają e, dziewięć. Ponownie mam na sobie zły rozmiar trzydzieści sześć zamiast trzydzieści cztery. A te spodnie byłyby bardzo fajne, to są straight legi, ale one nie są bardzo szerokie, bo w udach są dopasowane i później się nie zwężają. Mi osobiście bardzo się podobają, mają też fajną długość, bo są naprawdę długie.
E, no, zły rozmiar, tak? Mam na sobie zły rozmiar, ale pomińmy ten fakt. Kurczę, jedyne co mi nie pasuje, to za nisko kieszenie. One są po prostu za nisko osadzone. Rzadko mam tak, żeby kieszeń mi się kończyła aż za pośladkiem praktycznie, a naprawdę one są nisko osadzone. Osobiście mnie to trochę razi. Musiałabym przymierzyć swój rozmiar i zdecydować. No ale niestety, kieszenie są dosyć nisko, także jeżeli Wam to nie przeszkadza, to uważam, że te spodnie są naprawdę bardzo fajne. One są też komfortowe, właśnie są dosyć elastyczne, wszystko tutaj fajnie gra. Jeżeli by były na mnie obciślejsze, to naprawdę byłby to bardzo ciekawy model spodni dla mnie. Rzadko się spotykam ze spodniami straight leg, które są tutaj właśnie w udach dopasowane i później w łydkach delikatnie szersze, także jak dla mnie spoko, tylko za kieszenie. Niestety to jest duży minus jak dla mnie, dlatego będzie ocena sześć i pół. Ale generalnie bardzo fajny model. Szkoda, że nie wzięłam go w swoim rozmiarze. Wybaczcie za małą zmianę oświetlenia, ale minęło parę godzin, ponieważ musiałam wyjść z domu, także lecimy dalej, ponieważ przed nami jeszcze osiem par różnych spodni. Kolejna para, której dałam się oszukać, ponieważ wzięłam trzydzieści sześć i one są za duże, są za duże w pasie i to sporo, a te spodnie mają potencjał, no są super, moim zdaniem są super. E, jedyne co mi przeszkadza, to że na końcu nogawek one są tak dziwnie przyciemnione i nie mogę rozgryźć, czy mi się to podoba, czy mi to przeszkadza, ale krój tych spodni ekstra. Sprawdźcie sobie, jeżeli jesteście nimi zainteresowane, czy są też inne kolory, bo jeżeli są, to ten krój jest super i H and M robi bardzo komfortowe spodnie, bardzo takie elastyczne i naprawdę wygodnie mi w nich wszystkich tak naprawdę. Także polecam, naprawdę, jeżeli wzięłabym swój rozmiar, to byłyby to spodnie, nad którymi mocno bym się zastanowiła, czy nie zostawić ich w szafie. Pośladki wyglądają bardzo dobrze, mógłby być stan odrobinę wyższy, żeby ładniej podkreślić talię, ale ten model bardzo mi się podoba i od siebie bardzo polecam. Także tutaj będzie taka siedem i pół. siedem i pół, ok? Co do tych spodni miałam duże nadzieje, bo bardzo spodobały mi się na stronie. Szczerze mówiąc, jak wzięłam je do ręki, to pierwsze, o czym pomyślałam, to o słabej jakości jeansu, bo naprawdę ten jeans jest cienki i oprócz tego ten kolor, nie wiem, co mnie podkusiło, chyba zdjęcia na stronie, bo wzięłam kolor, który mi się w ogóle nie podoba. Wydaje mi się, że na stronie on wyglądał lepiej. Jak się przyglądam na te spodnie, na ich kolor, to mi się niby podoba, ale w połączeniu z jakością tego materiału coś mi tutaj nie gra. Oprócz tego oczywiście rozmiar trzydzieści sześć, <laughs> który jest na mnie za duży, ale krój tych spodni bardzo mi się podoba, bo ja bardzo lubię takie za duże spodnie, także ogólnie jej, ich model, ich krój spoko. One się też fajnie układają, jakbym miała na sobie swój rozmiar, to na pewno byłoby super. No i bardzo podobają mi się te nogawki, te podwinięcia, także jeżeli chodzi o model, krój, dopasowanie, to jak leżą, to jest w porządku. Mi tylko tutaj nie gra ten materiał, bo jest naprawdę zbyt cienki jak na te dżinsy, jak dla mnie, dlatego ocena będzie znów siedem.
Może wcześniej było siedem i pół? Także przy tych siedem, przy tych siedem. Uwaga, uwaga, kolejny model wzięłam w swoim rozmiarze trzydzieści cztery i powiem od razu, że coś mi się tutaj dziwnie mnie. Nie wiem, czy Wam to przeszkadza, ale widziałam to na przebitkach, jak nagrywałam i troszkę tutaj jakoś tak za dużo jakby było tego materiału, ale trzydziestki czwórki są dobre i bardzo fajnie podkreślają talię. Te spodnie mają gruby pas, co moim zdaniem jest zaletą. No i generalnie tutaj w pasie trzymają się spoko, tylko coś mi tutaj nie gra. Ja ogólnie jakoś tak średnio mi ta dziura tutaj pasuje, ale stwierdziłam, że zamówię różne spodnie. Wydaje mi się, że po prostu ten jeans jest strasznie sztuczny i dlatego może po praniu, może po pierwszym praniu byłoby lepiej, on by trochę zmiękł, bo teraz jest naprawdę bardzo sztywny. Generalnie spodnie dobrze się trzymają w tej talii, mają bardzo wysoki stan. Ja akurat jestem fanką czegoś takiego, szczególnie jak te spodnie są dopasowane, bo wtedy fajnie właśnie tą talię podkreślają, ale powiem szczerze, że jak zobaczyłam się w lustrze, to miałam takie średniawa, także osobiście od siebie nie polecam, bo coś mi w nich nie gra. Po pierwsze ten materiał, po drugie ich kolor tak średnio, ta sztywność materiału, nie wiem. Czuję tutaj, aha, zapomniałam o jednej rzeczy. Spłaszczają tyłek. Mimo tego, że kieszenie jest spoko, jakby nie ma tragedii, to czuję, że mój tyłek jest płastszy niż powinien być. Jestem na nie przy tym modelu. Chyba nie do końca potrafię to uzasadnić, ale jestem na nie, więc one dostają pięć i pół. <laughs> Wybaczcie, ale to już chyba jest już późno, jestem zmęczona i dlatego już teraz rozkminiam inaczej te spodnie. Ale nie no, dobra, pięć i pół, dalej. Chyba nie do końca wiem, jak powinno się nosić dokładnie ten model, ale mam na sobie trzydzieści sześć i ten rozmiar moim zdaniem przy tym modelu jest spoko, bo one mi się podobają właśnie jak mam je tak niżej, nie jak mam je na talii czy tam trochę wyżej, tylko właśnie raczej tutaj na biodrach. To są takie a la joggery, trochę takie y, jeansy stylizowane na takie z dawnych lat. One mi się bardzo podobają, mają szerokie nogawki, czuję się w nich bardzo komfortowo, jest mi w nich bardzo wygodnie, są szerokie i oprócz tego są inne, przez te kieszenie na bokach, e, przez te takie inaczej zakończone nogawki, bo mają taki większy szew jakby. Nieważne, no ale tutaj mają jeszcze te specyficzne kieszenie z przodu. Moim zdaniem bardzo fajny model, warto zwrócić uwagę, jeżeli chce się jakieś, jakąś oryginalną parę jeansów w szafie. Nie podkreślają może one naszych nóg ani naszych pośladków, ale ja bardzo lubię takie jeansy, które są właśnie takie baggy, oversize i tak dalej, także ta para naprawdę moim zdaniem jest bardzo, bardzo spoko. Jest na pewno oryginalna, także tutaj wleci dziewiąteczka. A co? A co? Może być dziewięć. Kolejne spodnie z takim motywem kratki i tutaj powiem od razu, że materiał jest cienki, mam na sobie trzydzieści sześć.
Za duże. Ale materiał jest cienki, ale jakby ja polecam te spodnie ze względu na to, że mają fajny krój, naprawdę też komfortowo się w nich czuję, są wygodne, elastyczne, mają trochę poszerzone nogawki, ale moim zdaniem są naprawdę dobrze skrojone i jeżeli szukacie czegoś takiego, to warto na nie spojrzeć, mimo tego, że ten materiał nie jest aż taki gruby, ale wydaje mi się, że one będą bardzo przyjemne do chodzenia na co dzień. Mają też fajny stan. Wszystko jest tutaj w porządku, wszystko gra, także polecam i one dostają osiem. Ktoś z Was już te spodnie kojarzy? To dobrze kojarzycie? Ja właśnie przypomniałam sobie, że przy składaniu zamówienia jedną parę zamówiłam w dwóch rozmiarach i to są właśnie te. I powiem Wam, że ja chyba dochodzę do wniosku, że nie jestem jakby... Moje wymiary nie są pod H and M, bo trzydziestki szóstki są na mnie zdecydowanie za duże w większości przypadków, natomiast trzydziestki czwórki są na mnie dobre w pasie, dobre w biodrach, ale jakby ta część jest dla mnie zbyt krótka i one się troszeczkę za bardzo wbijają w moje pośladki, ale jeżeli bym miała wybierać, to wolę tą parę trzydziestek czwórek, mimo tego, że w trzydziestkach szóstkach były troszkę dłuższe nogawki, co dla mnie osobiście było lepsze. No, ja jestem dosyć wysoka, a jednak ten rozmiar trzydzieści cztery jest na mnie dobry, więc często te nogawki są troszkę za krótkie, no ale ta długość nogawek nie jest aż taka zła i jeżeli bym miała wybierać, to wybrałabym tą parę, niżeli te trzydziestki szóstki. Ale generalnie dupy nie urywają. E, wydaje mi się, że jednak to jest przez tą długość nogawek, że jak one były dłuższe, to one miały taki fajny vibe, a teraz zrobiły się z nich takie przeciętne dzwony. Nie czuję tej pary, wydaje mi się, że H and M właśnie no nie ma dla mnie idealnych takich wymiarów spodni, mimo tego, że jestem ogólnie bardzo zadowolona z tych wszystkich par, które przymierzyłam, bo w większości były to bardzo fajnie skrojone spodnie. No ale tutaj chyba nie będę oceniać, bo to nie ma sensu. Już znacie moją opinię na temat tych spodni. Bardzo mi się podobają wizualnie, ale wymiarami nie gra. Przed nami ostatnia para. Wiem, że miało być osiem, ale te ósme to w ogóle nie są spodnie, jakby to są spodnie, ale nie do użytkowania na co dzień, więc nie wiem, dlaczego ja je zamówiłam. To jest ostatnia para. I co zabawne, najlepsze zostawiłam na koniec, bo to są chyba jedne z moich ulubionych spodni w tym odcinku. Zdziwiłam się, bo chyba sama bym jakby ich dla siebie nie wybrała, ale ten wzór jest bardzo ciekawy. One wyglądają bardzo oryginalnie. I oprócz tego ja bardzo lubię krój, taki jak mają właśnie te spodnie, ponieważ one fajnie opinają talię, fajnie opinają tyłek, wszystko tutaj wygląda tak, jak ma wyglądać i oprócz tego mają szersze nogawki, także to jest chyba mój ulubiony krój spodni. Mam na sobie trzydzieści cztery, więc wszystko tutaj ładnie pasuje i naprawdę te spodnie bardzo mi się podobają. Mają fajny jeans, on nie jest właśnie taki zbyt cienki. Bardzo też mi się podoba jego kolor, bo nie jest taki jednolity, tylko jest taki jakby delikatnie sprany, no ma po prostu pomieszane nitki niebieskie z białymi i przez to wygląda bardzo fajnie. No i oprócz tego to takie ala naklejki, naszywki, nie, nie wiem jak to się nazywa, bardzo, bardzo fajnie i oryginalnie wyglądają te spodnie, oprócz tego fajnie wygląda nasza sylwetka.
Stan jest wysoki, taki jak powinien być. Tyłek wygląda dobrze, tak jak w jeansach powinien wyglądać. Także serio, chyba najlepsze zostało na koniec i niech będzie, że te spodnie dostaną ocenę dziesięć. <laughs> Któreś w tym odcinku musiały. Niech będą to te. No naprawdę jestem w szoku, że aż tak mi się podobają, bo zwykle wybieram te czyste modele, ale patrzę na siebie w lustrze i chętnie bym w nich gdzieś wyszła do jakiejś koszuli nawet. One mi się jakoś tak trochę kowbojsko kojarzą, ale to już nieważne. Moja ulubiona para. Voila. Nie wierzę, że dotarliśmy do końca, ale bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Więcej nie przedłużam, zostawcie mi w komentarzu swoją ulubioną parę i czy może na coś się skusicie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i możecie mi dać znać, jaki przegląd teraz powinnam zrobić, bo słyszałam, że blues. Żegnam się, pa. Widzimy się w kolejnym odcinku.